Witajcie. Czy wiedzieliście, że nawet królowe mają swoje smutki i troski, a niektóre z nich radzą sobie z nimi w naprawdę zaskakujący sposób? Katarzyna Medycejska, ta sama, której dzieje splatają się z najciemniejszymi kartami historii Francji, potrafiła pokazać, że życie na dworze to nie tylko intrygi i polityka, ale też trochę humoru. Kiedy Katarzyna wychodziła za mąż za Henryka drugiego, nikt by nie przypuszczał, że ich małżeństwo zapoczątkuje serię wydarzeń godnych najlepszego serialu. Na początek mała bomba. Przez jedenaście lat nie mogła zajść w ciążę, co w tamtych czasach było niemalże skandalem. Gdy wreszcie udało się im mieć potomstwo, Katarzyna i Henryk zapełnili dwór dziećmi, wydając na świat aż dziesięcioro pociech. Ale życie Katarzyny nie było usłane różami. Musiała znosić długoletni romans swojego męża z Dianą de Poitiers, która była nie tylko jego kochanką, ale i największą rywalką Katarzyny. Co więcej, musiała wytrzymać kpinę z powodu swojego wyglądu. Jej wyłupiaste oczy stały się przedmiotem dworskich żartów. Katarzyna nie cofała się przed niczym, by chronić swoją rodzinę i władzę. Uchodziła za trucicielkę, a nawet za protektorkę samego Nostradamusa. Zainicjowała słynną noc świętego Bartłomieja, masakrę hugenotów, która miała uchronić Francję przed wewnętrznymi rozłamami. Hmm. A jednak, pomimo ciemnych kart w jej biografii, Katarzyna miała też i jaśniejsze strony, jako że na dworze lubiano ją za osobowość, potrafiła wprowadzić nowinki, jak choćby jazda konna w damskim siodle, co było czymś nowym dla francuskiego dworu. To fascynujące, jak postać tak kontrowersyjna jak Katarzyna Medycejska może być jednocześnie tak ludzka. Współczesne spojrzenie pozwala nam zrozumieć, że nawet wśród intryg i politycznych rozgrywek każdy szukał chwili ucieczki, a nawet humoru w swoim życiu. Czy Katarzyna była więc królową serc, polityczną szachistką, a może po prostu kobietą próbującą przetrwać w brutalnych realiach renesansowej Europy? Dyskusja pozostaje otwarta. Jakie jest wasze zdanie na ten temat, na temat tej fascynującej postaci? Zapraszam do dyskusji.